Marvin, twoja kolej.
Mam nadzieję, że żadne głupoty nie chodzą mu po głowie. Jednak chodzą?
Chciałem zobaczyć, bo kolorystycznie pasujemy.
Jezus, ja mówię, co on? Ja tak, ja tak czekam i czekam, patrzę, nie ma go.
Będziesz się śmiał jak Mallu, sobie zażartuję.
Akurat na tym rajskim się tyle śmiać.
Marvin, jak wasza relacja z Karoliną?
E, burzliwa dosyć, ale tak, wciąż zmiennie, ale widać słoneczko na horyzoncie.
Mhm, niezmiennie, wciąż. Karolino, teraz masz alternatywę. Jak jesteś gotowa, połóż proszę swoją dłoń na dłoni swojego wybranka.
I po raz pierwszy wcale nie mam pewności. A jednak.
Patryku, zapraszam do siebie. Ach, Patryku, i tak z tygodnia na tydzień, z tygodnia na tydzień jakoś udawało się przetrwać w tym naszym raju, mimo braku stałej pary. Niestety twoja przygoda z hotelem dobiega końca. To jest moment, kiedy możesz się pożegnać z mieszkańcami hotelu.
No co mam powiedzieć? E, dziękuję wam, że tutaj mogłem wielu, wielu z was poznać. E, popełniłem tutaj swoje błędy i nie chcę powiedzieć, że się z nich cieszę, ale przynajmniej poznałem bardzo dobrze siebie. Dziękuję wam wszystkim, znaczy nie, może nie wszystkim właśnie. Dziękuję wielu z was, że we mnie nie, nie zwątpiliście w momencie, kiedy mi się noga powinęła.
Patryku, dziękujemy ci za wiele wspaniałych chwil z twoim udziałem. Niestety, muszę to powiedzieć, masz piętnaście minut, żeby się spakować i opuścić hotel.
Dziękuję.
W końcu stało się.
Kochani, wam gratuluję bardzo mocno. Wkraczacie w kolejny tydzień hotelu Paradise. Do finału zostały jeszcze tylko dwa rajskie. Życzę wam dużo miłości, dużo czułości. Korzystajcie z tego cudownego czasu. Dobranoc.
Dobrej nocy.